Dzień dobry. Ja znowu, słuchajcie, idę Wam robić smaka na kawę i czekoladę z Costy, bo właśnie idę po kawę dla siebie i po czekoladę jedną dla kogoś, więc będą się opijać. Teraz muszę przejść przez pasy, może mnie przepuszczą. Dobrze, że mam do tej Costy niedaleko. Ale powiem Wam, że szkoda, że Costa nie ma, wiecie czego? Pumpkin latte. Bo szukałam w zeszłym roku wszędzie i chyba tylko Starbucks miał. Było strasznie ciężko w ogóle ją dostać. A oni w ogóle chyba tutaj nie mają, tylko mają gingerbread latte. Patrzcie, co znalazłam w sklepie. To jest lusterko na telefon. Wiecie co, ja to Wam powiem, że ja się w sumie cieszę już na koniec tych vlogmasów, bo nagrywanie vlogmasów to jest... W sumie jest męczące, bo też trzeba wymyślać, co nagrać. Ja nie lubię w ogóle nagrywać, słuchajcie, filmików, w którym nie mam nic do powiedzenia. Serio. Ale no vlogmasy akurat dla mnie takie czasem właśnie są. No ale wiem, że są osoby, które te vlogmasy oglądają, lubią, więc w sumie dla tych osób nagrywam. No i się cieszę, że są osoby, które to po prostu oglądają. Ale się cieszę, że vlogmasy to są tylko raz w roku i że tych vlogmasów tam jest tylko 24 <laughs> i nie ma więcej, i że w tym roku się już też kończą, bo to jest męczące, chociaż powiem Wam, że dzięki temu, że ja nie musiałam montować tych vlogmasów, to łatwiej mi było przez nie przejść i dość przyjemnie mi się je nagrywało, bo zazwyczaj po montowaniu dzień w dzień właśnie vlogmasów, to dla mnie po zakończeniu vlogmasów to ja po prostu musiałam odpocząć od montowania filmów przez, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące, bo po prostu tak mnie męczyło samo to montowanie, po prostu było tak męczące dla mnie, nie nagrywanie, bo nagrywanie nie robi mi takiego problemu, ale właśnie montowanie tego wszystkiego było dla mnie dzień w dzień montowanie, bo montowanie takie, wiecie, raz na jakiś tam czas, że siadam, że montuję coś tam i wrzucam, to spoko, ale montowanie takie dzień w dzień, no to było dla mnie takie, no mega męczące. Już na koniec vlogmasów już miałam podziurki w nosie, jeszcze w szczególności jak właśnie byliśmy na przykład w Polsce i w sumie chciałam bardziej, powiedzmy, posiedzieć właśnie z rodziną, czy właśnie, nie wiem, gdzieś wyjść, czy coś, a jeszcze zawsze miałam z tyłu głowy też, o matko, jeszcze muszę zmontować vlogmasa, więc to było takie super mega męczące. No na całe szczęście w tym roku Krzychu mi pomógł właśnie z montowaniem tego, więc no, chociaż to mi odpadło. A tutaj Wam pokażę, słuchajcie, przyszło mi dzisiaj zamówienie z AliExpressu, robiłam, o jest miesiąc temu, dotarło w końcu, ale widzę, że teraz jest to tak robione, że przyszły mi 3 zamówienia naraz, więc po prostu chyba czekali na wszystkie paczki naraz. I przyszedł mi, to jest taki naszyjnik z labradorytem. Ten labradoryt, myślałam, że będzie gorszy w sumie, tak szczerze mówiąc, ale wcale nie jest zły. No tutaj, może teraz będzie lepiej widać. On się dość ładnie, patrzcie na to, on się dość ładnie błyszczy. Mi się może taki labradoryt, gdzie będzie bardzo mocno taki niebieski, że będzie to widać. No ale ten też jest piękny, patrzcie. No, jak pod odpowiednim kątem. No, labradoryt jest niesamowity. To jest niby taki zwykły szaraczek, ale jak się popatrzy właśnie pod odpowiednim kątem, To wygląda przepięknie. Cudny jest. Mój stworek już jest ubrany <laughs> na święta. Sisi, pokaż się tu. Pokaż się. Jak ładnie wyglądasz. Trochę jest to za małe na nią. To w ogóle kupiliśmy dwa takie sweterki w zeszłym roku, bo po świętach jak wróciliśmy, <laughs> Sisi była w kennelsie. I po świętach jak wróciliśmy, to Sisi była przeziębiona. Więc kupiliśmy jej taki sweterek, żeby ją trochę ogrzać i żeby szybciej wróciła do siebie. No i ten sweterek akurat był taki świąteczny, więc to w Lidlu kupiliśmy właśnie i to jest taki świąteczny sweterek, więc stwierdziliśmy, że na święta ją ubierzemy w sweterek. Nie narzeka za bardzo. Nie, mordeczko? <laughs> Gdzie się kokosisz? O! Co się kokosisz? Sisu? Hej. <laughs> Sisu? Ja już jestem, słuchajcie, wykąpana. Włosy sobie umyłam i takie już mam prawie znaczy, no nie doschnięte nie są, ale są tak w większości przeschnięte, więc mogę już w sumie w nich spać. I jeszcze otwieramy kalendarze. <laughs> To jest, słuchajcie, numer 23 z Fern oczywiście. I tu jest numer 23 z Magic Witch House i ja się, słuchajcie, zastanawiam. Bo mi się wydaje, że tu w środku są kamienie. I jak to jest cały worek minerałów, to się zastanawiam, po co to, ale to tak właśnie jest. Ja z początku myślałam, że to jest taki dość miękki, mi się wydawało. Wiecie co, właśnie chyba wpadłam na to, co to jest. Wydawało mi się, że to jest coś miękkiego i w pierwszej chwili myślałam, że może jakieś ciastka albo jakieś takie pianki albo coś tam, ale nie, to są kamienie. I wiecie co, właśnie teraz wpadłam na pomysł, że to chyba są runy, a nie kamienie. Tak coś mi się wydaje, że to będą runy kamienne, ale zaraz zobaczymy, że tak jest. Dobra, teraz uwaga, wysypujemy i sprawdzamy, czy miałam rację. Nie chce się wysypać, bo się przykleiło. Słuchajcie, to są na bank runy. Tak myślę. No. Jeszcze... O. To jest woreczek. Zaraz zobaczymy, jakie są w środku. W ogóle fajny woreczek. Bardzo mi się podoba. Chociaż ja już mam inne runy. Mam i sobie kupiłam właśnie kamienne runy. Kiedyś kupiłam sobie tutaj właśnie w Irlandii. Z jadeitu. Jadeitowe takie. Ale A te? O, a te są chyba z kwarcu różowego. Albo to jest kryształ górski, albo kwarc różowy. Wydaje mi się, że to jest kwarc różowy. Jest akurat złe światło, więc niezbyt to widzę, ale wydaje mi się, że to jest kwarc różowy. I powiem Wam coś śmiesznego, <laughs> że jak oglądaliście poprzednie moje vlogmasy, to w Fern też była runa, z tym, że tam była jedna runa. I jako ciekawostkę Wam powiem, że ta runa też była z kwarcu różowego. Więc znowu tematycznie się to zbiegło. Ale bardzo fajne te runy, ja uwielbiam takie kamienne. W ogóle kamienie takie duże uwielbiam, lubię się nimi <laughs> bawić. Dlatego właśnie też między innymi kupiłam sobie runy, bo chciałam właśnie się nauczyć wróżenia z run. Aczkolwiek runy nie są aż takie proste dla mnie, nie pamiętam też za bardzo do końca tych symboli, co i jak, ale nadal mnie runy ciekawią i przeczytałam też całą książkę na temat run i jakoś się nie umiałam z nią dogadać. Ta książka w ogóle na temat run to są, nie pamiętam jej tytułu, mam ją tutaj, przeczytałam ją całą, ale szczerze mówiąc dla mnie ta książka była tak napisana, że generalnie wedle tej książki to każda runa miała znaczenie zarówno pozytywne, jak i negatywne, w sensie ona tak jakby zaprzeczała, jakby ta książka zaprzeczała sama sobie, w sensie najpierw jakby runa było takie znaczenie tej runy, a potem było znaczenie zupełnie inne, w sensie inna runa temu zaprzeczała, albo inna miała takie same znaczenia, w sensie ja wiem, że runy mają podobne znaczenia do siebie, to tak samo jak karty też mają podobne znaczenia do siebie, ale to po prostu było tak jakoś napisane, że naprawdę jedno drugiemu w sumie zaprzeczało i to było przedziwne, więc ostatecznie nic w sumie się z tej książki tak naprawdę nie nauczyłam. Teraz sobie tą 23 otworzymy z Fern i w sumie mnie zastanawiam, znowu jest ta cudna naklejka ich. Zastanawiam mnie, co tu może być, bo jutro też jest takie malutkie, nawet jeszcze mniejsze opakowanie. No i zobaczmy, co tu jest. No nie mówcie mi to, że to jest kula do kąpieli. <laughs> Ojej, jaka miniaturkowa w ogóle. Nie no, fajnie, fajnie, że to jest kula do kąpieli, tylko to jest kolejna kula do kąpieli, której nie mam gdzie zużyć. Chociaż ta jest malutka, więc tą będę mogła spokojnie w jakiejś misce użyć i wymoczyć sobie stopy, więc w sumie ta jest okej. A dzisiaj się z wami już żegnam, bo już jest późno. <clears throat> A i zbieram się już do spania, bo jutro wcześniej wstaję do pracy, więc do zobaczenia jeszcze jutro w ostatnim vlogmasie. Pa, pa!